No, witam koledzy. Dzisiaj środa, 24, kolejny trening nasty. Zmieniam miejsce, no i zaczynam powoli zwiększać kilometraż. A zaraz tam ciężarówka jeszcze gdzieś cholera jedzie. Zaczynam zwiększać kilometraż, mimo że nie jestem do końca pewien, co z tymi gołębiami jest. Jakoś wszystko ładnie wygląda, noski białe, wszystko pięknie, latać nie chcą niestety. No i te ziajanie ich po prostu mnie rozpiernicza. Zresztą po ostatnim treningu, jak widzieliście, one przyleciały po 20 paru minutach, jakby z maratonu wróciły. Ale sznable pootwierane, zobaczcie. Chodź, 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 na co wy czekacie? Ej! Chodź, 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 chodź. Leciały 20, jakieś tam 7 minut. To nie jest jak strasznie długo, następne 4. No jednak się porozrywały. O, ten jakiś zjajany. Ojeju, coś te gołębie. Ja nie wiem, czy to jest normalne, zobaczcie. Bardzo, bardzo niepokoi. Skrzydła opuszczone. Niech było, że gorąco, ze 30 stopni, ale jakoś za bardzo mi one wyglądały na wykończone. Dobra, zobaczymy. Dzisiaj 23 km i zmieniłem troszeczkę, przesunąłem się troszeczkę bardziej na wschód. No spokojnie, spokojnie, zaraz pójdziecie. Te najpierw polecą. Puszczę następne. Dzisiaj w dwóch koszach. W dalszym ciągu jest 37 gołębi, ale już troszeczkę muszę je ścieśnić, więc zobaczymy dzisiaj, jak to będzie wyglądało. No jakoś powiem wam, naprawdę nie jestem optymistycznie jakoś nastrojony. Jakoś mi z tymi gołębiami coś nie pasuje. Żeby młody gołąb, kurczę, latał 15-20 minut tylko na oblocie, albo żeby przychodził z oblotu zwykłego treningu jakiegoś tam kilkunasto, kilkudziesięciominutowego wykończony, to coś jest nie tak. No poszły w kierunku, w tamtą stronę mają pójść. Oczywiście kółka jeszcze będą. No zobaczymy. Dobra, ja jadę. Jest 19:19. Zobaczymy, jak one, ile im to zajmie z nowego miejsca, żeby przyjść. Gdzieś bardziej około 10 km jestem wysunięty teraz od tego miejsca, co zawsze, na wschód i 23 km w linii prostej do domu. Pozdrawiam, do później. No witam, są gołębie. Filip, Filip, przestań.
19:43. Ja byłem kilka minut wcześniej. Na pewno nie ma wszystkich. To na 100%. Chodź, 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 chodź. Oczywiście gęby pootwierane. O, są następne. Dolatują pojedynczo. Znaczy pojedynczo, no tak grupami. Teraz piątka dolatuje. Chodź, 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 chodź. No ale zobaczcie, jak one wyglądają. Coś jest nie tak. Gołąb nie może, kurde, po parunastu minutach lotu tak wyglądać. Chodź, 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 chodź. One naprawdę wyglądają, jakby ze stówę zrobiły. 23 kilometry, ja pierdzielę. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. A jeżeli tak będzie wyglądało w dalszym ciągu, to ja je nie będę wysyłał. Nie ma sensu wysyłać chorych gołębi. Coś jest nie tak. Odgrzybiam je oczywiście, cały czas trwa odgrzybianie. No ale jakoś innych objawów, innych przyczyn nie mogę znaleźć. Wszystko, gardełka fajnie wygląda, kupy całe fajne. Nie wiem, co się dzieje. Chodź, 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 chodź. I żeby one mi nie chcą zajść dlatego, bo one są tak zmęczone. Przecież normalnie to trwa z krótkich oblotów takich, to one są w 3 sekundy w środku. O, ten tak jakby dychał. To jest ta pstra niebieska taka, co ją miałem na tym. Coś jest nie tak z tymi, o. Coś jest nie tak z tymi gołębiami. No widać, że tak harczy jakby. No niestety, gołębie nie są zdrowe. Dobra, zobaczymy co dalej. Muszę coś wymyślić. Ona definitywnie albo ją jakieś konwulsje biorą, albo coś z tym takim na pewno jest nie tak. To już widać. Chodź, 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 chodź. Zobaczcie, ile czasu minęło, ile minut. One dalej jeszcze dochodzą do siebie, nie? Dalej zieją. Ta samica na pewno idzie w odstawkę. To już jest ostatni raz. No, dopiero doszły do siebie, dopiero lecą do środka. No chodź, chodź, chodź. A tak dalej. A dzisiaj przed koszowaniem zaglądałem jej w gardło. Szczelina otwarta. Nic tam absolutnie nie widzę. No ale widocznie na workach powietrznych, gdzieś w płucach coś siedzi. O, nie inaczej. Dobra, pozdrawiam.